Może na początek powiedzmy sobie i sprecyzujmy, czym się różnią dania wegańskie od wegetariańskich? Dania wegańskie i wegetariańskie różnią się przede wszystkim w zakresie produktów spożywczych, które są dozwolone i niedozwolone w każdej z tych diet. Wegetarianizm to dieta, w której wyklucza się mięso, ryby i owoce morza, ale dozwolone są produkty pochodzenia zwierzęcego, takie jak jaja, mleko i miód. Weganizm to dieta, w której wyklucza się wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego, w tym mięso, ryby, nabiał, jaja i miód. Wegańskie dania opierają się na roślinach, zbożach, orzechach, nasionach, warzywach i owocach. Wegetarianie mogą spożywać produkty, w których użyto składników pochodzenia zwierzęcego, takie jak żelatyna czy ser, podczas gdy weganie zwracają szczególną uwagę na składniki w produktach spożywczych i wybierają tylko te, które są pozbawione produktów pochodzenia zwierzęcego. Pierwsze danie weganina, na dobry początek. Ten podstawowy wegański gulasz jest gęsty, pożywny i totalnie wzmacniający w chłodne, deszczowe dni. Jest wypełniony tonami warzyw i duszony w gęstej, kremowej bazie bulionu. A więc tak, na początek, jakich użyjemy składników. Oliwa z oliwek. Posiekana cebula. Czosnek rozdrobniony. Powiedzmy 3 duże marchewki pokrojone w plasterki. 2 łodygi selera pokrojone w plasterki. Możemy dodać również paprykę. Młode, małe ziemniaki przekrojone na pół lub na ćwiartki. Pieczarki pokrojone w plastry i ćwiartki. Mrożony groszek. Przyprawa włoska. Bulion warzywny. Pokrojone w kostkę pomidory z puszki mogą być z czosnkiem. Bulion sojowy. 1 łyżka octu balsamicznego. Skrobia kukurydziana albo inaczej mąka kukurydziana do zagęszczenia potrawy. Oczywiście ilość składników zależy od ilości osób, z którymi będziemy zasiadać do posiłku. Więc zabieramy się do przyrządzenia naszego pierwszego wegańskiego dania. Zapraszam do oglądania. O, nawet nieoczekiwanie wyszedł mi rym. Zaczynajmy.
No cóż, pozostaje nam tylko życzyć smacznego. A gulasz jest naprawdę przepyszny. Pozdrawiamy i do następnego razu.